Jako trenerzy pracujemy z żywiołem grupy, z grupą, z ludźmi. Oni też między sobą pracują, ze sobą. Jak widzisz aspekt wymiany w, w tym kontekście?
No, wymiana jest takim, a, takim aspektem pracy grupowej, który jest dla mnie bardzo ważny. Ale też no, w, w naszej szkole ja jakoś szczególnie patrzę na to, żeby ta wymiana następowała. No bo myślę sobie tak, że, że my jako trenerzy możemy coś dawać. Kiedy my dajemy, uczymy dawać. Myślę, że dzisiaj taka wymiana, rozumiana trochę mówiąc ekonomicz-, z języka ekonomicznego barterem, ale też myślę o takiej po prostu międzyludzkiej wymianie, że jej jest coraz mniej, że dzisiaj jest raczej kupowanie albo wymiana, no kupowanie, czyli wymiana pieniądz, jakaś praca, czy co, jakaś wartość za pieniądz. A ja myślę, że wartością pracy w grupie jest wymiana między ludźmi, wymiana, która jest inicjowana przez prowadzącego albo inicjowana przez uczestników. Że wartością jest wymiana na poziomie wiedzy, tej, którą my mamy i dajemy ją uczestnikom, ale przecież my też dostajemy. Uczymy się, z, z każdym jednym warsztatem wciąż się uczymy. Wartością jest ta wymiana, która następuje pomiędzy naszymi uczestnikami w grupie, kiedy, kiedy ona jest zainicjowana, czy to przez nas, czy przez kogoś z grupy. Wymiana następuje, kiedy, kiedy powstają projekty na podsumowanie szkoły, czy choćby zadania domowe, które wiszą na zakładce wiedza na, na naszej stronie i tam każdy ma do nich dostęp, a więc nagle okazuje się, że jako uczestnik dysponujesz dużo większym zasobem niż swoim warsztatem, czy moim feedbackiem, czy, czy, czy warsztatem jakimś wzorcowym, czy choćby naszymi materiałami. Myślę o tej wymianie jako takim nośniku tej wspólnoty, która się, która się kreuje, o której Ty mówiłeś wcześniej, która jest dla nas wielką wartością. I na tej wymianie chciałbym budować. Ja chętnie wnoszę i chętnie inicjuję tą wymianę i bardzo mi na niej zależy, żeby ona tutaj była i żeby ona była w partnerstwie, to znaczy każdy z nas może tutaj coś wnieść i zbudować tą szkołę, ten projekt, każdą grupę, a może też i między grupami też chcę, żeby za chwilę ta wymiana następowała.